Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Dominik sto dwadzieścia trzy P, a to jest kolejny odcinek z mojego luźnego grania w Rise of Nations, Rise of Legends. Tak więc zaczynamy. Co robiliśmy ostatnio? Mieliśmy tutaj wykonać ulepszenie. E, tak więc na moje oko w politykę będzie bardzo fajne iść. Co to robiło? To... Ten wroga trzyma dziesięć twoje jednostki. To nie, to nie opłaca się na razie. Dobra, y, laboratorium. Co to jest? O Boże! Ja tylko lekko chciałem to ulepszyć, a to już mi, kurde, się tak zmieniło. Okej. Okej, no skoro to ulepszamy, to na moją dzielnicę kupiecką zrobię sobie jeszcze kolejną. Kopalnię nie, nic, nic. A, na tym polegają te laboratoria badawcze, tak? Więc teraz jak sobie zrobię hmm, kolejne laboratorium gdzieś w... Też gdzieś tutaj z tyłu. Nie chcę, żeby... bo to zajmuje sporo miejsca. Dobra, to tak, czego ja potrzebuję? O, widzicie? Już tak jak myślałem. Co, co to myszka mi szoruje? Słaba myszka. Tak więc co, tak jak myślałem, już tutaj przez to ulepszenie tego, jeszcze w sumie chyba sobie zrobię z jedną tą dzielnicę kupiecką. O, atakują nas. A to chyba sobie poradzimy spokojnie z tym. Tak, spokojnie. Poradzimy, dobra. Okej, już mamy problem, bo mało miejsca jest w tym mieście na to. Jeszcze tutaj. No nie miasto można ulepszyć, więc sobie to zrobimy w tym momencie. Gdzieś może o tu. Dobra. Tak więc to. Co to jest? Mała forteca? Nie, to nie, to jak już to gdzieś na przodzie. W budynku leci wymiany tymonium na złoto i odwrotnie. Zakup stu tymonium kosztuje sto trzydzieści pięć złotych, sprzedaj. A, takie. Hmm, nie. Jakoś tak nieciekawe. To. Nie. To. Róbmy to. Dobra, mam już tam dzielnice kupieckie. Więc może poodwiercamy sobie troszeczkę tego. Bierzemy to, czyli Timotym to. Może trochę w złoto pójdziemy teraz. I badania, badania, badania. O, potrzebuję, potrzebuję sporo tych kalkulatorków. Znaczy, jakich kalkulatorków? Potrzebuję sporo tych tego. Dobra, mam osiem, o, to spokojnie idziemy teraz. Też dalej potrzebuję dużo. I to mi tych ludzi robi, spoko. Więc tutaj. Tutaj rób mi ludzi. W tym odcinku już mi się wydaje, że zaatakujemy. Zaatakujemy ich. No, to już jest naprawdę wielkie miasto. To potrzebuję budować.
Oho. Dobra, spoko. No, no może akurat... Co to? Nie, nie chciałem dzielnicy parowej. Nie chcę dzielnicy parowej, chciałem e, laboratorium badawcze. Gdzieś tu mogę jeszcze? O, tu mogę, dobra. Będzie, tu mi moich ludzi robi. To odwierca się, więc jest spoko, mamy już... Okej, tutaj mamy jakiś tych... Hmm, jakieś jednostki, więc chodźmy nimi tam. Tutaj, tak, tak. Tu mogę jakoś lepszyć? Nie, to są koszary, a to. Dom spotkań nie mogę raczej. A polityka, badanie zakończone. Spoko i spoko, spoko. To tak, teraz może coś co mi da dużo. Fort. To fort zbuduję gdzieś na przodzie. Na razie zrobię kalkulator. Mogę w sumie zrobić to, ale wiadomo, więcej nauki nigdy za mało. Przy okazji to jakieś mniejsze koszta. Będę mógł, wiadomo, jak coś to mogę sprzedać trochę tego na tego, chociaż aktualnie nie potrzebuję nic z tych rzeczy. Po prostu. Dobra, więc idźcie tam dużo i was dużo. Mamy stać. Coś czuję, że sporą armię w sumie. Więcej z was. I z was też sporo. Niech idzie. Dobra, już mam to, więc kalkulator ulepszamy. I szybko idziemy w ten upgrade. Też zwiększa obszar wyniszczenia przemysłowego. Nie, nie wiem, jak działa to wyniszczenie przemysłowe. Nie wiem, gdzie to jest nawet. I to można jakoś użyć. Bo tej fortecy parowej też nie mam nigdzie, więc może zbuduję ją gdzieś. Gdzieś tak, gdzieś tak, gdzieś tak, gdzieś tak, może tutaj. O, tak tu. Żeby było lepiej, jakoś tak blisko z tymi jednostkami. No, teraz już mamy pokaźną armię. Oni nie mają szans. Zwykłe wieżyczki dobrze sobie już radzą. Dobra. Yy, jak tam kalkulator, więc... Nie, na razie nie chcę nic kupować. Jeszcze sobie jedno laboratorium badawcze zrobimy. Bo możemy. O, widzicie, złota, złota mamy mało, więc dobrze, że tu dałem złoto. Straciliśmy sporo złota przez te jednostki. Ale to nic, zawsze możemy sobie kupić. Ho. Też nie mamy aż takiej dobrej ekonomii, jak się wydaje mi. Może, hmm, niekoniecznie w tym miejscu chciałbym to.
Hmm. To teleskop tu zrobimy, tak? Ten, ten fort, tak? Fort. Fort, jak już bym chciał robić, to gdzieś z przodu. Ale widzę, że już tutaj mam naprawdę sporą armię. I tutaj jednostki parowe. Co to jest działo parowe? Nie wiem, zróbmy sobie dwa takie. Już mam trzy. To się skończyło i tutaj się robi, tak? A, ale mam jeszcze trzy. To mogę sobie na przykład, nie mogę tego rozwinąć, ale mogę więcej złota, spoko. Jeszcze nawet będę miał jedno, tak? No, wychodzi na to. I ten teleskop tu jest, tak? Więc... A, tak to działa, więc na przykład teraz tu chcę. I co, będzie, będę widział? A, obraca się i teraz powinienem zaraz coś widzieć, tak? Taką w linii prostej. No, okej. Dobra, widzimy. Tu mają takie rzeczy. O, tu mają jakąś kopalnię wiel- większą. Dobra. Mi się wydaje, że jak już mam jeszcze te działka, to możemy na nich iść spokojnie z tą armią. Jeszcze kilka tych, tych. Chociaż nie, mi się wydaje, że podzielmy sobie to na takich ludzi. To będzie kontrol dwa. Tych. Kontrol jeden. Czemu już tych nie łapię? A, no to pewnie nie wszyscy, tak więc i bohaterów to jest raz i dwa. To jest kontrol trzy, dobra, więc tak. Zostawmy sobie jakby to jakieś jednostki do obrony. Więc jeden, dwa, trzy. Idźcie tutaj. To tak. Jeden tu, dwa tu, trzy z tyłu. Okej, idzie wielka armia. Tutaj, o, jeszcze działa parowe zostały w sumie dwa. To będzie kontrol cztery. Idźcie tam też za nimi. Okej. Na razie mamy sporo tego Timotium. Timo, Timonium, Timonium. Okej, Timonium się nazywa. Sporo Timonium, jakby co to możemy tutaj e, sporo tych, e, tych, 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 tych muszkieterów, renegatów. A, oni tylko na sto dwadzieścia. Więc atakujcie. A, że mi bohatera atakuje. Mm, kurczę, na Skype'ie mi piszą. Nie fajnie. Nie fajnie, odcinka nie skończę w tym miejscu. A więc może w tym miejscu ja na chwilę zastopuję odcinek i zaraz do was wrócę, tylko wyciszę Skype'a.
Okej, wróciliśmy już. Mam nadzieję, że jakoś tak nagranie mi się nie podzieliło na dwie części, bo dałem zastopowanie, ale nie wiem, jak to wyszło. No miejmy nadzieję, że nie, bo to będzie naprawdę dużo pieprzenia z tym. Okej. O, nie wiem, jak to. jeden, dwa, trzy, cztery, trzy gdzieś tu. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Już mam takie coś? Nie wiem, co to jest w ogóle. Co to jest? Okej. A to chyba nie ma za dużo do gadania, jak tam wojnę wypowiadają. Tak, już zostaje przyjmowane przez nas. O, tu jest rekwizycja, relikwia, znaczy się. To przejmij. Ty przejmij. Znaczy pierw tą. Tą, potem tą. Może tak być? O, okej, dobra. Więc mogę tu jeszcze w sumie. Czy mogę tu raz, dwa, trzy, cztery, pięciu górników zrobić? Niech się naprawia. Wiadomo. Wieże obronne. Raz, dwa na przykład, dwie wieże. Koniec. Od razu sobie może dzielnicę kupiecką jeszcze gdzieś wcisnę. Żeby było jeszcze, bym mógł mieć jeszcze większe wydobycie. Dobra, no. Już z tym jest mały problem, bo brakuje miejsca mi w tym zameczku moim skromnym, wielkim wręcz. A gdzieś tutaj. Mogę to jakoś jeszcze ulepszyć? Nie wiem. Chyba nie. Tak więc tu jeszcze parę jednostek jest. Nie wiem, o co chodzi z tym, że one... O, z tymi, że takie jakieś podjarani są. Może o to chodzi, że są na przeciwnym terytorium, to dlatego. Okej. Więc tak, idziemy na nich jeszcze. Może teleskop. O, teleskop nam pomoże, zobaczymy. Na przykład teleskopem chciałbym zobaczyć mniej więcej coś w tym miejscu. O, tutaj. Pokaż mi, czy tutaj jest coś niebezpiecznego. Pokaż. Okej, pokazał. Okej. Czyli tutaj, co to są jakieś, jakieś dziwne diamenciki? Całkiem ciekawe. Pójdziemy tu na pewno, bo mm, pff, mnie ciekawi trochę, co to jest i co, co, co tu się robi. Teraz, okej. O Jezu, telefon mi dzwoni, przepraszam. To może ja w tym miejscu już zakończę odcinek, bo widzę, że mi nie dadzą nigdy nagrywać. Tak więc do zobaczenia i cześć.